Dzień dobry, dzisiaj porozmawiamy sobie o budżecie obywatelskim. Inaczej nazwany budżetem partycypacyjnym, polega na tym, że członkowie danej wspólnoty decydują na to, gdzie leci kasa. Nie przekracza to najczęściej 1% wydatków i też nie jest obowiązkowe, chyba że jest to miasto na zasadach powiatu, to wtedy minimalna ilość, jaką mogą na to wydać, to 0,5% środków oczywiście. Jest to imo bardzo fajna rzecz, bo ludzie, którzy znajdują się w danym społeczeństwie, w danym miejscu, mogą zdecydować, gdzie idą pieniądze i też oni najbardziej wiedzą o obecnych problemach, tych, które dzieją się dookoła nich. Więc mogą naprawić te problemy dzięki temu budżetowi i też mogą dać do zrozumienia urzędnikom, co tak naprawdę jest problemem, który przeoczyli. Ta kasa może polecić na jakiekolwiek inicjatywy, budowa różnorakich dróg dla samochodów, dla ludzi, dla rowerów, jakieś kompleksy sportowe, windy w szkołach, jak będziemy mieli takie w piątce, korepetycje z panem <clears throat> RODO za darmo dla biednych dzieci, dmuchana anime dziewczynka na lokalnej stacji benzynowej. Naprawdę cokolwiek się komukolwiek zamarzy. Jest to naprawdę fajna rzecz. Polecam. 2 na 10.